A więc wczoraj, kiedy wy to oglądacie, a dzisiaj, kiedy ja to nagrywam, Mojang zmieniło coś w liściach, co sprawiło, że są one teraz najwytrzymalszym materiałem w grze. I mówiąc to, serio nie żartuję, nie mam żadnych datapacków, datapack list yy, w ogóle, widzicie, jest tylko ten zwykły wanilowy, o. To są zwykłe liście też, zobaczcie, stawiam je sobie, klikam tego, klikam normalnie scrolla, wszystko działa. Wyglądają jak zwykłe liście, co nie? No, ale jest to... Generalnie, jeżeli myśleliście, że Netherite jest najwytrzymalszym surowcem w grze, no to aktualnie nie dorasta liściom do pięt, okej? Zgódźmy się w tym jednym. Liście są teraz najbardziej O P materiałem w całej grze. I na dowód tego zbudowałem tutaj takie fajne działko, którego sobie zaraz wystrzelimy, nie dałem przycisku, z którego sobie zaraz wystrzelimy, a wy zobaczycie, że naprawdę liście są najbardziej wytrzymałym surowcem w grze aktualnie. Podejście drugie. Odpalamy, idziemy sobie tutaj, patrzymy, co się dzieje. Jak widzicie, no nie poszło tak jak planowałem, ale drzewo jest nietknięte, no drewno jedynie się wysadziło, ale to chodziło o liście. <laughs> Cały film jest o tym, że liście są najbardziej wytrzymałym surowcem w grze teraz. Są wybuchoodporne, są ognioodporne, zaraz wam to pokażę. To nie jest żaden też resource pack, tak jak zresztą widzieliście, klikam sobie tutaj, mam liście. No jak widzicie, mam nadzieję, że to było słychać. Kiedy próbuję podpalić coś innego, to wszystko jest git. Ale tych liści nie da się podpalić. Liście meta, jeden dziewiętnaście liście update. A teraz już tak wyjaśniając, o co chodzi, to Mojang po prostu dodał możliwość zalewania liści wodą, co daje im takie fajne efekty, o. I właśnie na szybkiej grafice tego nie widać. No, a przynajmniej z bliska, bo to się dzieje, kiedy jest ich więcej troszeczkę dalej. Tak nawiasem mówiąc, patrzcie, jakie to jest dowalone <laughs> tutaj wszystko. To jest spawn losowego świata, który wygenerowałem. Macie seed tutaj, jakbyście chcieli. Jak nie zapomnę, dam go do opisu. A więc w taki oto sposób prezentują się wzmacniane liście. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. A my już wkrótce widzimy się w kolejnych odcinkach. Bye!